Cześć, z tej strony Fit Kobietka. Prowadzę bardzo dużo kobiet, współpracuję z kobietami już kilka lat i muszę przyznać, że praca z kobietami jest wymagająca, dlatego że kobiety dużo pytają, analizują, ale też powielają pewne mity, które ciągle wierzą. Postanowiłam dzisiaj Wam powiedzieć o 4 takich mitach związanych właśnie z fitnessem, zmianą ciała, z dietą i treningiem. Zaczynamy! Pierwszy taki mit to mit pot i ból są oznakami dobrego treningu. Czasami, jeżeli robię już treningi na żywo, spotykam się z dziewczynami, to słyszę coś takiego. Ojej, ale to już po treningu, przecież ja się w ogóle nie spociłam. No tak, bardzo dużo dziewczyn tak właśnie postrzega trening jako coś, co działa, ale tylko w momencie, kiedy na drugi dzień nie mogą w ogóle wstać. I druga sprawa, kiedy się strasznie spocą, że wychodzą z mokrymi koszulkami. Niestety to nie jest do końca prawda, ponieważ, no zobaczmy tak na logikę. Powiedzmy, że stoję sobie na podwórku, jest 40 stopni i widzę sąsiadkę, więc macham sobie do niej przez 3 godziny. Czy to oznacza, że ja teraz spaliłam bardzo dużo tłuszczu i naprawdę już zaraz będę wyglądać super, bo przez 3 godziny w upale machałam do sąsiadki? No ręka mnie boli, więc ból jest. Spociłam się jak nie wiadomo co, no bo stałam w słońcu przez 3 godziny. No i oczywiście sąsiadka na pewno pomyślała, że jestem jakimś dziwadłem, a moje ciało tak jak wyglądało, tak wygląda dalej. Pot i ból to nie są wyznaczniki dobrego treningu ani spalania tkanki tłuszczowej. Owszem, są osoby, które się będą pociły, są osoby, które będą czuły ból i to nie jest nic złego, to jest wręcz bardzo fajny po prostu taki bodziec i oznaka, że faktycznie nasze mięśnie zostały pobudzone, że faktycznie to ciało podwyższyło swoją temperaturę, więc ten pot się pojawił, ale są osoby, które naturalnie się bardzo mało pocą i są osoby, które się bardzo szybko regenerują. Więc zadaj sobie pytanie, czy ten ból jest naprawdę takim bólem mięśni i czujesz, że faktycznie pobudziłaś te mięśnie do działania, one wykonały jakąś pracę, czy ten ból jest masakryczny, że ty przy tym przez 3 dni nie możesz zrobić kolejnego treningu, bo tak cię wszystko boli. Jeżeli tutaj odpowiedź jest tak, taki masz ból, no to czas coś zmienić i zastanowić się, czy ty się dobrze wysypiasz, czy jesteś prawidłowo nawodniona i pijesz odpowiednią ilość wody, czy Twój organizm jest w stanie się zregenerować po takim treningu. Druga sprawa, pot. Jeżeli jesteś osobą, która się bardzo dużo poci, no to okej, będziesz po prostu ten pot na tym treningu miała, ale są treningi, które nie Nie sprawią, że Ty się strasznie spocisz, a naprawdę pobudzą tkankę tłuszczową i będzie się ona spalała. Takim przykładem jest trening siłowy, po którym często czujemy, że te mięśnie zostały ruszone, ale pot nie spływa nam tutaj po rękach, ale organizm potem przez kilka godzin jeszcze sobie spokojnie spala tą tkankę tłuszczową. I taki ból mięśni się może pojawić w przypadku, kiedy właśnie Twój organizm się dobrze nie zregenerował. No i druga sprawa, jeżeli zrobiłaś jakiś nowy trening, którego wcześniej nie robiłaś, albo ćwiczenia, których Twój organizm, Twoje ciało jeszcze nie zna, wtedy też możesz odczuwać ból. Jeżeli jest to przewlekły ból, no to oczywiście coś jest nie tak, czyli jest za słaba regeneracja, albo trening jest nieodpowiedni dla Ciebie, jeżeli ten ból trwa przez kilka dni. Jeśli to jest na przykład ból na drugi dzień, leciutkie zakwasy, to wszystko jest ok. To samo z potem. Jeżeli jesteś osobą, która się będzie mocno pociła naturalnie, no to wszystko jest ok. I tak naprawdę nie jest to oznaka skutecznego treningu, po prostu Twoje ciało się spociło, ponieważ ta temperatura ciała się podniosła, Ty się zmęczyłaś, czyli przyspieszyły Ci tętno i tyle. Więc ten ból i pot nie są oznakami super skutecznego treningu. To po prostu są oznaki nasze naturalne, fizjologiczne i tyle. Drugi mit: więcej treningów znaczy zawsze lepiej. Cały czas jest takie jeszcze gdzieś przekonanie, że więcej znaczy lepiej, więcej znaczy więcej spalonych kalorii, więc więcej jedzenia i więcej wyników. Tak to większość kobiet jeszcze widzi. Niestety nie jest to zgodne z prawdą. Więcej nie znaczy lepiej, wręcz może to pogarszać Twoje efekty sylwetkowe. Ja miałam kilka podopiecznych, które były fitnesskami, czyli prowadziły zajęcia fitness w swoich klubach czy na siłowni. No i miały nawet po 13 treningów tygodniowo, czyli bardzo, bardzo dużo aktywności, ale ich ciało nie zdążyło się zregenerować i niestety potem skutkiem było to, że się po prostu objadały, organizm nie nadążał spalać tych nadwyżkowych kalorii, no i niestety efektów nie było, a było ciągłe i przewlekłe zmęczenie. Tak więc jak widzisz, więcej treningów nie znaczy zawsze lepiej. Kluczem do maksymalnego wykorzystania treningu jest utrzymanie apetytu i głodu w równowadze, robienie treningu z taką intensywnością, która pozwala osiągnąć efekty, ale nie zabierać Ci zbyt dużo czasu i energii oraz siły, oraz znajdowanie czasu na relaks, regenerację oraz spotkania z znajomymi. Czyli brak rezygnacji, ale wszystko w optymalnej równowadze. Twoim zadaniem jest po prostu znaleźć taki właśnie optymalną dawkę Twojego treningu. Możesz to zrobić taką metodą prób i błędów i na przykład znajdujesz swoją maksymalną dawkę treningową, minimalną dawkę treningową i optymalną dawkę treningową. I teraz tak, ta optymalna dawka treningowa musi być taka, abyś Ty mogła ją po prostu w życiu codziennym zastosować. Ta optymalna dawka musi pozwalać Ci na branie czynnego udziału w życiu rodzinnym i takim społecznym ze znajomymi, musi pozwalać Ci kontrolować apetyt i głód, musi pozwalać Ci regenerować się przed następną sesją treningową. Czyli powiedzmy, że masz w poniedziałek trening, we wtorek się regenerujesz, w środę masz kolejny trening, a nie, że masz poniedziałek, wtorek, środę trening, w czwartek padasz po prostu już na twarz, bo nie masz więcej siły. Musi też pozwalać Ci na jakby dążenie do tych efektów w życiu codziennym, czyli nie może Ci zajmować ten trening pół dnia, musi Ci dawać efekt na przykład godzina treningowa, ale dlatego ten trening musi być taki dopasowany. Ta optymalna dawka treningowa też nie może Ci zabierać takiej energii życiowej i psuć samopoczucie. To musi być taka ilość treningów, która sprawi, że Ty będziesz mieć więcej energii i będziesz się czuć naprawdę silna i super na co dzień. Mit numer 3. Bez względu na to, co jesz, możesz trenować i dalej mieć efekty. To jest taki bardzo naiwny mit, który ja często zauważam u osób, którym po prostu nie wyszło. Mimo że nie wyszło, że nie ma tych efektów, to i tak dalej jest to takie myślenie, że nieważne co się zje, wystarczy, że potrenuję, pobiegam i będzie wszystko ok. Okazuje się, że nie. Nie wiem, czy się złapałyście kiedyś na takim myśleniu, ale ja tak. Kiedyś miałam takie właśnie myślenie, że dobra, tam przez 3 dni będę dobrze jeść, potem sobie w piątek popiję wino, pójdę na jakiegoś fast fooda, w sobotę sobie pójdę na jakieś ciasteczko i kawę, w niedzielę na torcik, no i wszystko będzie ok, bo w poniedziałek będę już trenować i pójdę na przykład na 3 godziny fitnessu. Nie, niestety, ale może się wydarzyć tak, że będziesz mieć taką nadwyżkę kalorii, że po prostu fizycznie nie dasz rady zrobić tylu treningów, żeby tą nadwyżkę spalić i mieć efekt, jaki chcesz mieć. Może kiedyś ktoś Ci rzucił takie hasło, że nie wybiegasz tych kalorii. No i taka jest właśnie prawda. Nie wybiegasz tych kalorii zjedzonych właśnie z nadwyżki. Dodatkowo możesz sobie tylko zrobić krzywdę, ponieważ będziesz jeść przetworzone rzeczy i będziesz trenować i ta skóra będzie po prostu miała non-stop złe bodźce. Zbyt dużo treningów, zbyt niedopasowane treningi i dodatkowo przetworzone jedzenie i staniesz się po prostu niejędrna, ta skóra nie będzie w dobrym stanie i będziesz po prostu wyglądać nieestetycznie. Ćwiczenia nie powinny być pokutą za złe nawyki żywieniowe. To nie może być tak, że Ty sobie rekompensujesz złe jedzenie poprzez właśnie trening. To się nijak ma, to się nie sumuje i to się nie równa. Nie możesz właśnie liczyć na to, że treningiem zmienisz swoją sylwetkę, kiedy te nawyki żywieniowe będą masakryczne. Czwarty i ostatni mit: musisz mniej jeść. Czasem zdarza mi się, że na przykład wyliczę komuś kalorie i powiedzmy, że danej dziewczynie wyjdzie 2000 kalorii, więc ona mi od razu, jak widzi taką liczbę, pisze: ale pani Marto, to jest za dużo, ja tyle nie przejem, ja na pewno będę na tym tyła. I właśnie to jest taki mit, który gdzieś tam jeszcze krąży, że kobiety nie powinny jeść więcej niż 1200-1500 kalorii, żeby schudnąć. No i to jest masakryczny mit, który doprowadza większość dziewczyn właśnie do utraty miesiączki, do nieakceptowania swojego ciała, do bycia ciągle głodną potem, do problemów hormonalnych i też do depresji nawet, ponieważ już potem się tak boją jedzenia, że jakiekolwiek wyjście ze znajomymi na jedzenie albo właśnie jedzenie więcej niż 1200 kalorii jest po prostu utrudnione i tam już zachodzą właśnie zmiany w myśleniu. I to są moim zdaniem najbardziej takie groźne właśnie zmiany, jeżeli my już mamy wstręt do jedzenia i się go po prostu boimy. Dodatkowym problemem jest to, że właśnie często korzystacie z jakichś takich prostych wzorów dostępnych gdzieś tam w Google'ach i tam bardzo często jest źle obliczane to, ile powinnyście kalorii zjadać. Często też te wzory są właśnie takie błędne, one nie biorą pod uwagę właśnie termodynamiki, nie biorą pod uwagę tego właśnie, że chcecie trochę ukształtować tę sylwetkę, a nie tylko schudnąć, bo często waszym celem nie jest samo schudnięcie, ale właśnie wyglądanie po prostu dobrze, fit, zdrowo i kobieco. Więc wtedy, jeżeli Wy na przykład wyliczycie sobie te kalorie i Wam wyjdzie 1400, no to Wy jeszcze sobie gdzieś tam uczkniecie tam te 100 kalorii, no i będzie 1300, no i tak jecie przez miesiąc, no i tych efektów nie ma, wręcz jest odwrotny skutek. Tyjecie, bo organizm po prostu już nie ma energii, Wy nie macie same energii, czujecie się źle, słabo, nie macie siły, żeby trenować, no i to się właśnie takie robi błędne koło, ponieważ jest mało kalorii, efektów nie ma, Wy jesteście głodne, sfrustrowane i tak naprawdę wszystko rzucacie i dodatkowo zaczynacie jeść bardzo, bardzo dużo, potem macie wyrzuty sumienia, no i kończy się właśnie takim złym stanem psychicznym. Ciało jest dynamiczną i elastyczną maszyną i ono chce się czuć bezpiecznie i funkcjonować dobrze w każdym zakresie. Więc jeżeli Ty nie dostarczysz odpowiedniej ilości jedzenia, bo będziesz uważała, że Ty już wiesz, że potrzebujesz 1200 kalorii, żeby schudnąć, no to okej, ale też weź pod uwagę to, że te efekty nie będą takie, jakie będziesz chciała, będziesz czuła się po prostu słabo, nie będziesz się czuła silna, no i też wewnątrz mogą się zadziać złe rzeczy, typu właśnie jakieś zmiany hormonalne, I przez to naprawdę może się to skończyć źle. Już nawet nie mówię o efekcie jojo, ale po prostu źle gdzieś tam właśnie jakąś chorobą albo właśnie czymś, co sprawi, że naprawdę już nie będziesz nigdy wyglądała tak, jak byś chciała. Tak więc weź to koniecznie pod uwagę, jeżeli będziesz już kiedyś na diecie, żeby może zacząć od nieco wyższej puli kalorii, a potem po tygodniu sobie to jakby jeszcze zmieniać w zależności od efektów. Jeżeli chcesz właśnie schudnąć, ale też w międzyczasie kształtować swoją sylwetkę, to zacznij sobie od neutralnego bilansu kalorii, czyli wrzuć sobie tyle, ile twój organizm potrzebuje i potem po tygodniu właśnie sobie je modyfikuj i zmieniaj. To by było na tyle. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Ciebie ciekawe. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, czy znacie jakieś inne mity właśnie, które mówiły Wasze koleżanki, albo ktoś z rodziny, albo gdzieś tam właśnie przeczytałyście o nich. Jestem bardzo ciekawa. Pozdrawiam, Marta.